Witajcie, kochani, witajcie. U mnie jest prawie 4:40 wieczorkiem 31 stycznia 2025 i pytacie mnie o tę wielką tragedię, która wydarzyła się we środę, czyli 29 stycznia, gdzieś przed 21, tak mówiąc po polsku, ale czasu 9 PM wieczorem czasu nowojorskiego, bo to Washington DC. No tragedia, słuchajcie, no co tu dużo mówić. Macie to lotnisko, macie wieżę. Od razu nic nie mówiłam i dalej bym nie mówiła, gdybyście nie pytali, ponieważ ciekawa jestem, co jest na tych czarnych skrzynkach. Zderzyły się samolot pasażerski, 64 osoby, 60 pasażerów i tu mam tych pasażerów, kochani, i 4 osoby załogi. Z Black Hawk, helikopterem wojskowym, gdzie były 3 osoby. Odbywał ten helikopter wojskowy jakiś trening. Rozumiem, że to było coś w rodzaju, z tego co słyszałam od pilotów, którzy lądowali wiele razy na tym lotnisku. Jak to mogło wyglądać? Dlaczego to się mogło wydarzyć? Więc ten jeden pilot, który ma nawet swój własny kanał, mówi po angielsku oczywiście, opowiadał, że lądował wiele razy na tym lotnisku. I na każdym lotnisku, tam też jest kanał powietrzny przeznaczony dla samolotów do lądowania. I w ten kanał nie ma prawa wejść helikopter wojskowy. No nikt inny. Ale Washington DC to tam, gdzie Biały Dom, to tam, gdzie Capitol, to tam, gdzie mieszka ze swoją rodziną wiceprezydent. Więc to jest poważne terytorium, dobrze strzeżone przez te helikoptery wojskowe.
Jeden pilot tłumaczył coś, co chyba mnie najbardziej utknęło w pamięci. Że tak zapatrzeni są piloci w to, co się dzieje, głowa w dół, patrzą na to wszystko, tak, patrzą w komputery. Natomiast nikt z tej trójki w tym helikopterze wojskowym nie zerknął dookoła, co się dzieje, patrząc w okna kabiny lotniczej. I teraz, no w ogóle w okna, no bo to helikopter, to nie samolot pasażerski. Kiedy helikopter był ostrzeżony przez wieżę, że ty masz kogoś blisko siebie, to on, ten pilot, tłumaczy, że najprawdopodobniej on bardzo dobrze widział, bo patrzył, co się dzieje z tyłu. I mówi, tak, tak, ja widzę, ja wszystko widzę. No więc już ten ktoś z wieży mówi, okej, no skoro wie, to wie, tak? I już nic nie mówił. Ale potem był kawałek czasu, kiedy było CA, CA, czyli crash nadchodzi. Crash, avoidance, czy no, cokolwiek to oznacza. No i bliżej, i bliżej, i bliżej, i ktoś tylko z tej wieży, wydarzyło się nieszczęście, no bo to też są tylko zwykli ludzie, z tym, że już ja słyszę, że miały pracować dwie, powinny przynajmniej pracować dwie osoby w air traffic, czyli pilnowanie tego, co się dzieje w powietrzu, a była tylko jedna. No dużo jeszcze na pewno będzie podawanych co i jak, słuchajcie. Gwarantowane. To jeszcze nie wszystko, co wiemy. Ja tylko wam mówię, co wiem, ale wiecie, to jest, ja to tak widziałam i on też tak tłumaczył, że jedziesz w samochodzie i ja to wiem jako kierowca. Całe życie jeżdżę. Prowadzę samochód. Że widzisz, co jest przed tobą, widzisz w lusterku wstecznym, co jest za tobą. Ale ile razy próbowaliście i wy wyprzedzać? I jest tak zwany w samochodzie blind spot. Czyli jest to miejsce, że ja sama, o, zadowolona, nikt nie jest z tyłu, z boku nikogo nie widzę, wrzucam kierunkowskaz wyprzedzania, więc w lewo, na pasie, na lewy pas, a tu nagle ktoś nadjeżdża ni z tego nizowego i to jak bystro. I na klakson ja szybko z powrotem, albo i bez klaksonu zauważyłam, więc Ten pilot tłumaczy, że to właśnie w ten sposób mogło, nie wydarzyło się, ale mogło się wydarzyć. Ponieważ no, to jest naprawdę nieszczęśliwy wypadek. Ja dzisiaj słuchałam tego i powiem wam, że na mnie, na ciele ciarki mnie przeszły. Łzy stanęły w oczach. No. Tyle ludzi. Patrzcie, ile młodych ludzi. Teraz ja sama patrzę na to, co wam pokazuję. Ludzie, którzy figure skaters, czyli tańczyli na lodzie, ćwiczyli. Całe życie niektórzy, tak jak tutaj jest małżeństwo. Para rosyjska, trenerzy. Jakieś mistrzostwa świata osiągnęli w jeździe figurowej na ludzie. Na lodzie. <laughs> Na ludzie, Boże. Na lodzie. Talenty. Młodzi. Tu jeszcze wrócę raz do... To jest małżeństwo rosyjskie. Tutaj jest Polka. Justyna Bayer i Brielle Bayer. Mama z córką. I wiem, że jeszcze jest tutaj Corey, który był też z mamą. I ktoś jeszcze o tym nazwisku, to nawet nie wiem, kto to jest. No nie znam tych ludzi, ale mieliśmy tu i Polkę z córką, tak? Chyba dwunastolatką, która pięknie się podobno zapowiadała. No i widzicie, tak szczerze mówiąc, patrzyłam na to wszystko i sobie myślałam, mój Boże, już byli blisko lądowania, 200-300 metrów. I nagle takie nieszczęście. Już pewno szykowali się do wstawania, wracali albo gdzieś lecieli. I widzicie, jak w jednej sekundzie całe życie może się zmienić. Dlatego, jak mówię cieszyć się życiem, to naprawdę cieszyć się życiem. Każdą chwilę przebaczać szybko. I żeby każdy dzień żyć tak, jakby to był ostatni dzień. Wiecie, jakie by było cudowne to życie? Ludzie by robili, co kochali, tak jak no przynajmniej ta para. 40 lat byli ze sobą razem, tańczyli, pobrali się, trenowali teraz i razem odeszli.
Nic więcej wam nie powiem, bo nic więcej nie wiem. Na pewno będzie dochodzenie przeprowadzane, na pewno rodziny będą chciały mieć odpowiedzi na pytania. No i nie bez tego nie zdziwiłabym się, gdyby już adwokaci nie kontaktowali się z tymi ludźmi, żeby rozpocząć, no właśnie, tak, lawsuits, bo to na ogół tak jest. No, ktoś tutaj musi ponosić odpowiedzialność za coś takiego, za każdy wypadek, każde stracone życie. Ja sobie nie wyobrażam, żeby nie było wystarczającej ilości osób, które pracują. Czy wyobrażacie sobie w ogóle tę pracę, zanim zakończę? Tak właśnie dzisiaj o tym myślałam. Ten zawód jest naprawdę wyjątkowy. Tu chodzi o bezpieczeństwo wielu, wielu, wielu tysięcy, setki tysięcy ludzi. Gdziekolwiek by to lotnisko nie było i ta wieża, do której tu wrócę. Samoloty wjeżdżają, wyjeżdżają, odlatują, przylatują. To tym wszystkim trzeba kierować. I nie można się zagapić. O, pójdę sobie na kawę, niech sobie lecą, przylatują, odlatują. No. Oni powinni zarabiać ogromne pieniądze. Być tak wynagrodzeni i zatrudniani najlepsi, najwłaściwsi, najbardziej doświadczeni fachowcy. Najbardziej obowiązkowi, najbardziej ambitni. No inaczej sobie nie wyobrażam tego wszystkiego. Kochani, powiedziałam, co wiedziałam. Życzę wspaniałej nocy, bo nagrywam do 31 stycznia. Buziaczki, uściski i pa.